Witam serdecznie kochanych widzów! Wow! Dzisiaj troszeczkę już się nauczyłem jeździć, bo zainstalowałem tą grę 3 dni temu. 2 dni temu, przepraszam. I dzisiaj sobie robimy nową hulajnogę. Mam 3, oczywiście. I chyba dzisiaj sobie zmieniamy wszystkie. Chcę zrobić fajne 3 hulajnogi i zrobić jakieś fajne pobyty na wszystkich skateparkach, nagrać ten film na wszystkich skate'ach. Więc robimy sobie tak, mam 4 skate oczywiście. Weźmiemy sobie jakiegoś fajnego, spróbujemy sobie zrobić w sumie, robimy sobie chyba całą hulajnogę Lucky, pierwszą. Więc sobie poszukamy najładniejsze. Tak sobie będziemy sobie po kolei chodzić, bo ja wiem, które to Lucky, ale chcę sobie popatrzeć na razie. Lucky mamy tutaj. To jest sztek, to też jest Lucky. Tu już mamy Etiki. Tam dalej już Lucky nie będzie? Nie będzie. Dobra, no to idziemy do Lucky. Mamy 3 deki. Chyba weźmy sobie tego. Ładny, dobra. Kolejna kiera. Gdzie jest Lucky? Tu jest Lucky. Ile mamy Lucky? Jedną? Serio? Jedna kiera od Lucky? Gdzie więcej Lucky? Nie, jak to nie ma tylko... Jest tylko jedna kiera? Etik. Nie ma żadnego już więcej Lucky? Tylko jeden Lucky? Dobra. Bierzemy Lucky. To by ładnie pasowało, ale... Dobra, to też może być. Dobra, kolejne. Oczywiście Lucky. To są tylko te grube? Nie mówcie, że to są tylko te grube. No nie, ja bym chciał wziąć tego, bo ten by ładnie pasował. A musimy wziąć jakiegoś Luckiego. Cały, cały. Zielony, nie. Grey, szary. No może być, dobra. Lucky. O, Lucky jest. O, dużo jest kolorków. To Lucky tego. Tylko te są? No dobra, weźmiemy te. Kółeczka. Zobaczmy, czy są Lucky. To są Lucky. Lucky, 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 Lucky. Już nie są Lucky. Duży wybór jest nawet całkiem. Chyba te sobie weźmiemy. Albo... Chyba, albo te. No te weźmiemy chyba. Czekaj. Chyba, że te albo te. Dobra, te.
Dobra. Gripy. Zobacz, chyba nie ma laki, są same Never. Nie ma laki, to weźmiemy ze Scooter Flow. To weźmiemy turkusowe, bo nie ma z laki, więc tak. Tutaj też nie będzie laki. Weźmiemy też z tego Scooter Flow. To są też turkusowe, dobra. Tutaj będziemy mieć... Tutaj nie mamy laki. Apexy. Albo dobra, no weźmiemy turkus. Tak jest, oczywiście. Może czarny. To jest turkus? Nie, to są blue. Nie ma turkusowych? O, tu jest turkus. Okej. Te weźmiemy. Tu są apexy same. Turkus jest turkus. Nie ma turkusu, weźmiemy grey. Git. Git. Dobra. I grip tape. Nie ma laki. To ze Scooter Flow jakiś. No to jak mamy wszystko szare, to będzie biały napis. Chyba że wrzucę takie kółeczko. Nie, według mnie za małe. Muszą być biały napis. Scooter Flow. Dobra, save. Save. Dobra. Kolejna hulaja. Teraz postaramy się wszystko z Etika wziąć. Może nie z Etika, ale... Teki, dobra. To teraz zrobię taką hulajnogę byle jaką. Znaczy dobrą oczywiście musi być, ale taka, że sam wybieram bez laki czy nie laki. Czy coś tego właśnie o to mi chodzi, żeby bez. Weźmiemy co chyba. Srebrny czy czarny, czy tam z black. Ten ładny jest. Dobra, to weźmiemy ten. Kiera. Weźmiemy, jak to jest taki black. Weźmiemy jakąś czarną, zwykłą. Może fioletową. To będzie purple silver. No według mnie git pasuje. Dobra. Dalej. Ten to będzie na pewno nie lucky. To będzie czarny. Czarny forks.
Czarny widelec od MGP. I git, no chyba git. Mi tam pasuje. To są laki te grube, takie duże. Patrzcie, jak to wygląda. Spoko, tylko on jest bardzo ciężki, więc weźmiemy sobie od MGP czarny. Chyba że ze srebrny weźmiemy. Chyba że ten, nie, ten bardziej pasuje według mnie. No, ten według mnie bardziej pasuje. Weźmiemy ten. I oczywiście zaciski. Weźmiemy sobie jakiś mały. Może coś tego typu fiolet. Rainbow. Taki mały rainbowek. Mi pasuje. I jeszcze ten napis Skate Pro jest. Ten kolorowy. Też jak jest git. Dobra, ten będzie git. Dobra, dalej. Kółeczka. Weźmiemy sobie może jakieś kółeczka fioletowe tym razem. A tylne żółte dla odmiany. Są orange. No mogą być pomarańczowe? Nie, brzydko wygląda. Weźmiemy czarne kółeczka. Z tyłu czarne. A jest jakiś rainbow kółko? Kółko rainbow typu. Ej, to jest spoko. Dobra, weźmiemy chyba te jednak. Bo ładnie wygląda. No, git, dobra. Gripy. Możemy sobie wziąć jakieś fioletowe. Ładne. Coś tego typu może. Według mnie git. Barency. Też. O, może są jakieś fajne? To są, jakie to są? To są czerwone. Są białe barendy, ale mi białe nie siedzą. To są purpurowe, czyli fioletowe, ale może byśmy wzięli czarne? Albo są jakieś takie, jakieś trochę lepsze. Takie nie białe, a takie też takie szare bardziej. Takie właśnie, żeby były szare. Może czarne zwykłe, barendy najładniejsze są. Według mnie są też, bo te gripy są fioletowo, takie czarne. Stery, jakie są srebrne, to weźmiemy silver. Będą git. Pegi weźmiemy dla odmiany może niebieskie. Nie, dobra, weźmiemy, idziemy w Bony Black. No git. I grip tape chyba zostanie, ale czekajcie jeszcze. Zobaczę sobie jeszcze resztę. O, to jest Skates Pro. Może być albo biały napis, albo ten, albo w ogóle taki dziwny. Biały. Ja bym sobie wziął to chyba najbardziej takie, bardziej jakieś wzorki. Albo Edetika, jak mamy deck od Etika. To coś z Etikiem. Nawet to może nie. To może nie, to może nie. To może być, ale chyba najbardziej siedzi mi to. Albo ze Skate Pro to. A chyba zostawimy przy tym. No ja mam już ten, więc save. Git. B. I bierzemy ostatnią hulajnogę. Deck jakiś duży. Zobaczę sobie to na dół trochę. To są dwa te same od MGP. Ale czarny lub biały. Nie ma zwykłego od MGP? To są strikery. Lucky są oczywiście. Ja bym sobie wziął może tego. No jeszcze te. Chyba, że ten duży. Od TSI. Ten srebrny. Dobra, to weźmy sobie, wybierzmy może od Etika ten. Wygląda spoko, weźmiemy ten. Kierę kolejną, to weźmiemy sobie może od MGP jakoś. O, to jest tylko te Lucky. Jest Kiera od MGP? Dobra, weźmiemy sobie od Apexa jakąś. Albo jednak nie. Ja chcę jakąś czarną. O, jest clear black. Blank. Nie widziałem jej. Do tamtej hulaj by się przydała. Ale dobra. Jest git. Pasuje. Mi tam pasuje. Dalej. Ech. Lucky? Idziemy w Lucky, jak masywna hulajnoga to Lucky. To chyba weźmiemy sobie tutaj czarną. Czarny Lucky. Dobra. Od Lucky. Chyba że Rainbow. Chyba że Lucky. Nie, dobra. Coś ładnego. Może być.
Nie mamy. Weźmiemy sobie PSI. Znaczy nie wiem, jak się to nazywa, ale SCS, przepraszam. Coś z SCS. O, to jest Lucky. Dobra, weźmiemy sobie to. To jest fajnie. Kółeczka do takiej hulajnogi, takiej bardziej właśnie czarnej. Czarne może nie, takie coś bardziej typu niebieskie. Coś tego typu będzie git może. Nie pasuje mi to. Ja bym wziął kółka. No nie, to znowu. Bym wziął coś bardziej typu takie coś. Mi tam pasuje. Chyba że fioletowe. No, weźmiemy te. Najładniej mi pasują. Dobra. Gripy weźmiemy czarne, albo te biało-czarne. Bo tutaj mam kierownicę białą na górze, taką delikatnie srebrną, jaśniejszą. Barendy weźmiemy zwykłe białe. Dobra. Stery weźmiemy. Może nie srebrne, weźmiemy takie. Nie wiem, czy to będą, ale above black. No, above black. Git. Pegi weźmiemy. Gdzie one są? Kółeczka są fioletowe. Więc pegi weźmiemy takie jakby niebieskie. Tak z tyłu pegów nie ma. Ja bym wziął najbardziej mi pasują czarne. To czarne możemy wziąć. I chyba mi pasuje ten papier ścierny, co jest. On jest od... Papier, który mamy, jest od LW Long Scooters. Longway, w sensie Longway Scooters. Chyba coś takiego. O, to też jest spoko. To jest bardzo białe. To nie. To też git. Long way i long way. O, to jest duże proto. Chyba, że nie, to za mało. Możemy to wziąć, no proto. Git, save. B. Okej, mamy hulajnogi. Wybieramy sobie chyba. Przetestujemy wszystkie. Lucky.
Lucky, idziemy na mega rampę. Sorry, że tak długo zajęło kustomizowanie hulajki. A jeszcze przy okazji sobie żebyście mnie bardziej słyszeli. No, git. Oj, jeszcze raz. Coś mi się zepsuło. Chciałem zrobić raz, dwa, trzy, raz. Okej. Jej. Backflip. Buttercup. Dobra. Na górę i próbuję coś dłużej. Raz, dwa i trzy. Jej, dobra, ładnie. Gites. Prawie wyszło, prawie wyszło. Hop. Może by zrobić w sumie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może by teraz zrobić dwa buttercupy? Trzy. Oj, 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 oj. Ale wyszło byle jak. Dobra, idziemy na górę. No nie, nie jedź. Spróbuję zrobić na tej hulai Beko double bri. Zrobiłem double beko double bri. I ten buttercup tutaj.
Oj, gleba. Kurczę, fajnie, ale coś mi to się nie podoba. Main menu. I lecimy zmieniać hulajkę szybko. Na drugą, czyli to będzie ta, kolorowa. Rainbow. B. Play. I mega rampa. W następnym odcinku będziemy iść na lepsze skateparki. I my mieliśmy iść na inne, ale nie ma czasu za bardzo. Przepraszam. To będzie w odcinkach różnych. Parę odcinków będziemy przekładać. I pół, dobra, git. Idziemy. Na filmie od razu lepiej. Nie wiem co, ale lepiej o wiele. Nie wiem czemu. Raz, dwa i trzy. Strasznie blisko ląduje, nie wiem czemu. Nie wiem, piszcie. Jak wiecie, czemu tak blisko ląduję. Raz, dwa, trzy. Do whipa. No nie no. Chciałem whipa, wyszedł Raz, dwa, do whipa. Do buttercupa. Mógłbym jeszcze jedno zakręcić, już nie myślałem, że nie da rady. Lecimy coś szybko. Buttercup, buttercup. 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 Do whipa. Dobry. <laughs> Raz, dwa, trzy, cztery. Jest! No. Dobra, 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 dobra. <laughs> Prawie, prawie z flatu zrobiłem. Czy da się zrobić trzy whipy? Z flatu?
Dwa whipy? Dwa whipy się da chyba. Ej, ja nie umiem dwóch whipów zakręcić z flatu. Co jest? Niektórzy robią flarę na ziemi, a ja nie umiem whipów. Chyba, czy jest zakręciłem, dobra. Oj, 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 co tu się wydarzyło? Dobra, próbujemy jakieś whipki. I buttercup do whipa, do whipa, do whipa, do whipa, do whipa. Lądujemy. Do whipa. Do whipa. Dobra, watera miał być. Sorry, że tak długo to zajęło te konstruowanie hulajnóg, ale ja lubię ogólnie konstruować hulajki. Więc customized. Okej. Play. Mega rampa. Już 22 minuty nagranie. Przepraszam was bardzo, ale inne skateparki będą w innej. Bri, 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 do whipa. Okej, próbuję. Bar, whip, rewind, bar. Bar. Bri. Co tu się stanęło? Coś się zepsuło, jeszcze raz. Jeszcze raz robię. Bar. Whip. Whip. Rewind. No co jest? Nie mam w ogóle czasu, żeby coś zakręcić. Dobra, jest. O, dobra. Dzięki za oglądanie. Oczywiście będziemy się widzieć następnym razem na innych skateparkach tymi hulajnogami. Będziemy w następnych odcinkach, więc dzięki i serdecznie żegnam. I oczywiście, jak to ja, zrobię mój ulubiony trik. <laughs> I tym kręconym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.